Siema, to dlatego musisz kumać, jak działa algorytm Google. No to lecimy! Algorytm Google to jak tajna recepta na bycie królem wyszukiwarki. Sprawdź, co go napędza. 1. Czynniki na stronie. Słowa kluczowe, budowa strony, nagłówki, metatytuły i opisy. I nie zapominaj o treści z górnej półki. 1. Czynniki poza stroną. Linki zwrotne z zaufanych źródeł i sygnały społecznościowe. Google kocha, kiedy Twoja strona jest na fali. 1. Czynniki techniczne. Szybkość ładowania, responsywność i certyfikat SSL. Twoja strona musi śmigać jak błyskawica na każdym sprzęcie. 1. Aktualizacje algorytmu. Panda, Pingwin, BERT. Google ciągle się uczy, żeby lepiej kumać ludzi i wywalać spam. 1. RankBrain i AI. Algorytm uczy się i analizuje, o co chodzi w zapytaniach. To jak mieć własnego analityka w kieszeni. Optymalizacja SEO to podstawa sukcesu. Stosuj te zasady, a zobaczysz, jak Twoja strona pnie się w górę. Ogarnij SEO z seopilot.pl. Widzimy się na szczycie wyników.